Cześć kochani widzowie, dzisiaj bardzo elektryzujący news, szczególnie dla naszego mózgu, ponieważ mamy świeżuteńkie nowości z firmy Neuralink, która tworzy nam chipy do mózgów, dzięki którym zyskamy super moce. No i te supermoce nawet pojawiały się w tej konferencji, która się wczoraj odbyła. Jak widzicie, tutaj sobie gadają pan Elon Musk z innymi osobami. W tym momencie akurat gada CEO firmy Neuralink, więc warto też sobie jego twarz zapamiętać. No i co oni ciekawego powiedzieli? A powiedzieli mnóstwo ciekawych rzeczy podczas tych 50 paru minut. Serdecznie zachęcam do odsłuchania, jeśli ktoś ma czas, ochotę i chce się bardziej zagłębić, a jeżeli nie, to ja szybciutko Wam powiem o wszystkich ciekawych rzeczach, które tutaj się pojawiły. Po pierwsze, omówili dwa produkty. Jeden produkt nazywa się Telepathy, no i to jest ten produkt, który już wszczepili pacjentowi numer 1. Właśnie go tutaj, tego pacjenta numer 1 możecie zobaczyć. No i jest to urządzenie, tak wygląda właśnie ten implant, który wszczepiają w mózg. O tym sobie za chwilę też powiemy. Generalnie jego zadanie jest takie, by sterować myślami, czy myślami komputerem, czy jakimś innym urządzeniem. Tak? Na razie sterujemy myszką na ekranie. To jest to, co udało się dzisiaj osiągnąć, ale docelowo mają znacznie ważniejsze i większe cele. No i drugi produkt, który mają, jest produktem, który nazywa się Blindsight i ten produkt ma przywrócić widzenie osobom niewidomym. Jak to działa, o tym mówili mniej. Póki co to testują na małpach, więc skupimy się generalnie na produkcie Telepathy, który już gdzieś funkcjonuje tak naprawdę i który jest w tym momencie testowany na ludziach, a nie tylko na małpach. I testowany z sukcesem, od razu powiedzmy. No dobrze. Docelowo chcieliby, żeby każda osoba, która będzie chciała oczywiście, miała takie połączenie między mózgiem a resztą świata, czyli taki IoT, czyli internet rzeczy, w którym wszyscy będziemy złączeni w sieci. No i liczą gdzieś, to jest oczywiście odległa przyszłość, czyli może za pół roku, nie, no pewnie za wiele, wiele lat, na taką symbiozę między inteligencją cyfrową, która się tworzy, a właśnie ludzkim umysłem. No i dobra, co musimy wiedzieć w ogóle o działaniu tego urządzenia? Mózg działa za pomocą sygnałów elektrycznych, znaczy działa też za pomocą sygnałów chemicznych i elektrycznych, ale nie wchodząc w szczegóły, są to sygnały elektryczne. I zadaniem tej technologii, którą oni tworzą, jest nauczyć się odczytywać. Czyli najpierw można powiedzieć przejmować, a później odczytywać te sygnały. I samo urządzenie jest wstawiane do naszej czaszki. Po prostu wycina się kawałek czaszki, docelowo chcą rzeźbić na przykład kawałek czaszki i tam umieszczać, no i troszkę podłączają przewodów, tak jak tutaj widzicie, o takie Takie piękne urządzenko może się znaleźć w przyszłości w mózgu każdego z nas, jeśli ktoś będzie miał ochotę. No dobrze, no i co dalej? Jak już się znajdzie w środku, to czy potrzebuje wymiany baterii? No nie, nie potrzebuje, ponieważ jest ładowane, czyli ma w sobie jakiś tam akumulatorek, który przechowuje energię i jest ładowane indukcyjnie, czyli ten kabelek w ogóle nie wystaje poza naszą czaszkę, tylko jest z mózgu, natomiast nic poza naszą głowę nie wystaje, nie ma żadnych kabli. Mieli czy mają trzy problemy. Pierwszy problem to jest ciepło, no, że jak wiadomo prąd oznacza zawsze jakieś ciepło, ładowanie oznacza ciepło, a mózg jest bardzo wrażliwy na ciepło, więc nie może się przegrzewać, podobno ten problem jest rozwiązany. Potrzeba też szybkiej komunikacji, to znaczy no to urządzenie musi wysyłać informacje o mnóstwie sygnałów elektrycznych na sekundę, więc musi się komunikować. No tutaj pomijając to, że to jest pod skórą, no bo ciągle jest to pod skórą, tak, mamy czaszkę gdzieś tam wydłubaną, urządzenie na mózgu, skóra, włosy, no i tak, musi się komunikować, więc się komunikuje, podobno też już wszystko jest ok, co prawda musi się komunikować szybciej docelowo, ale na razie to jest rozwiązane. I jeszcze jeden problem, z którego powinniśmy sobie zdawać sprawę, szczególnie jeśli zamierzamy sobie taki implant umieścić w głowie w przyszłości, to jest to, że taka operacja, która jest mimo wszystko bardzo bezpieczna, robiona przez robota chirurgicznego, ona w minimalnym stopniu oczywiście zawsze spowoduje, że mózg się uszkodzi, delikatnie rzecz jasna, bo tych komórek mamy miliardy. Natomiast podobno wszystko jest bardzo dobrze i da się go zregenerować. O, tutaj akurat widzimy moją ulubioną grę, znaczy akurat nie ten odcinek Cywilizacja, ale Cywilizacja 2, 1, fantastyczne gry, serdecznie polecam. Więc jak tutaj widzimy sobie użytkownik pierwszego tego telepatii urządzenia, gra sobie, steruje myszką i super. No i fajnie. Nie mógł tego robić. Teraz już może. Ok. Pierwszym krokiem, który oni chcą osiągnąć z telepatii, tym urządzeniem, jest odblokowanie cyfrowej niezależności dla takich osób, właśnie jak nasz pacjent numer 1, które mają jakiś paraliż, chorobę, no i nie mają możliwości jakby korzystać z urządzeń, choćby komputerów, tak? Teraz mają mieć taką możliwość za pomocą tylko i wyłącznie myśli. Dla nas wydaje się to, że na razie to jest banalne, no co on może, on sobie steruje tylko myślami, gdzie kursor myszki podąża i klika coś, tak? Przechodzi gra, ale to jest naprawdę gigantyczny krok w kierunku opanowania zdolności mózgu. Oczywiście jeszcze tych kroków trzeba dużo wykonać, żeby móc odczytywać znacznie więcej rzeczy z naszego mózgu, no ale nad tym pracuję. Zaraz też powiem Wam, co planują zrobić. Więc ten gościu Pacjent numer 1, Nolan, używa tego urządzenia, tak się do niego przyzwyczaił, że używa go średnio 70 godzin tygodniowo. A chciałby go nawet używać więcej, bo jest takie super, tylko że no musi spać jeszcze, tak tutaj, haha, taki dowcip. No ale urządzenie jest naprawdę fantastyczne, jeżeli go użytkownik chce go używać w takiej skali, no to naprawdę. Druga rzecz, którą warto wiedzieć o tym urządzeniu, że na razie, że ono jakby odbiera dużo prądu, ale nie wszystkie elektrody, które tam są, już teraz działają. I oni sobie zdają sprawę w Neuralinku, że będą musieli zwiększać jakby przepustowość, więcej tych danych odbierać i więcej tych danych wysyłać. Po co na przykład chcą to robić? Ano chcą jeszcze umieścić między tym urządzeniem a jakimś komputerem, chcą umieścić docelowo AI, które będzie pośredniczyło i nauczy się sposobu myślenia tej osoby. Czyli machine learning, uczenie maszynowe, będzie lepiej odczytywało i szybciej uczyło się, co nasz mózg chce, niż my jakby nauczymy to urządzenie sami wielokrotnie, powtarzając dane działanie. I to będzie niesamowite, kiedy tutaj zintegruje się AI, ja tak sobie myślę, bo oni o tym też tak prosto mówili, ale jeżeli doda się AI, który się nauczy naszego konkretnego myślenia, to za pomocą myśli tak naprawdę będziemy mogli wykonać każdy kontakt z komputerem. Czyli no, dłonie przestaną nam być potrzebne. Oczywiście nadal będziemy mogli wykorzystywać w różnych innych potrzebach i sytuacjach. Dobrze. Ok, więc mały procent tych elektrod działa, ale będzie działało i więcej i będą więcej przesyłać danych. Póki co właśnie użytkownik musi się dość długo uczyć z takiego urządzenia korzystać. No i na razie uczyć się korzystać z wskaźnika, kursora. Dalej, łączność odbywa się za pomocą Bluetootha, czyli Bluetooth standardowo z telefonów znamy, to urządzenie też się komunikuje za pomocą Bluetootha. Celem urządzenia jest, jakby kolejnym jest umożliwienie komuś, takiemu człowiekowi, który nie ma normalnego życia, przeprowadzenie całkowicie normalnego życia. Tak, no oczywiście to będzie bardzo trudne, natomiast z punktu widzenia obserwacji tej osoby z zewnątrz, no to my nie będziemy widzieli, że ona to urządzenie ma nawet. Chcemy dać ludziom supermoce, mówią przedstawiciele, których widzicie tutaj na filmie. Początkowo przywrócić moce, które stracili w trakcie życia albo ich nie mieli od urodzenia, a potem dać im dodatkowe supermoce jeszcze. No nieźle się zapowiada, prawda? Obecnie koncentrują się na kontrolowaniu komputerów, co zresztą tutaj widzicie, czyli kursor sobie pięknie lata. Odblokowują niezależności tych ludzi póki co w wirtualnym świecie, ale to i tak dużo. W przyszłości planują umożliwić tym osobom właśnie niezależność w świecie fizycznym i to będzie się działo, planują to zrobić na kilka sposobów, na przykład na kontrolą robotów, czy robota rozumianego jako wózek inwalidzki, tak? Że myślami będziemy mogli sterować wózkiem inwalidzkim, pewnie samochodem również gdzieś tam docelowo, trzeba o takich rzeczach myśleć. Na pewno też rozważają coś takiego, że będziemy po prostu myśleć, a za nas syntezator mowy będzie mówił. Ktoś może powiedzieć, przecież było to, Stephen Hawking miał coś takiego. No nie, tam to najpierw musiało zostać Krok po kroku napisane, literka po literce. Tutaj wystarczyłoby pomyśleć i od razu się komunikujesz. Więc mimo że twój umysł, mózg jest rozdzielony, oddzielony od ciała, to samym mózgiem jesteś w stanie wiele rzeczy wykonać. I to będzie niesamowite dla tych wszystkich osób. Okej, nie ma też fizycznej bariery z ich punktu widzenia, która uniemożliwiłaby pełne rozwiązanie problemu paraliżu. Czyli jeżeli ktoś jest sparaliżowany, bo uszkodzony ma kręgosłup, to docelowo istnieje, znaczy technicznie jest taka możliwość, oczywiście podkreślałem, że jest to bardzo trudne, ale teoretycznie nie ma problemu, żeby ominąć uszkodzony nerw i jakby komunikować się między mózgiem a tymi elementami. No tutaj już nie wchodzę w szczegóły, oni też nie wchodzili, no ale gdzieś tam jakby jest to możliwe, teoretycznie, ale technicznie jeszcze bardzo, bardzo daleka droga do tego. Kolejną rzecz, o której wspominali, to jest taki, że oni chcą oczywiście aktualizować oprogramowanie w środku, ale też zamierzają w przyszłości stworzyć sposób na jakby wymianę tych Neuralinków. Czyli ma być tak, że wchodzi jakieś nowe urządzenie albo kolejne, kolejne, kolejne i chcemy je wymienić u siebie, bo już warto, no to wtedy ten proces ma być relatywnie łatwy do przeprowadzenia. Więc dlaczego nie? Wydaje się, że no to jest jak zwykły, może być jak traktowane potem jak zwykły zabieg, może nie tak jak wizyta u fryzjera, ale być może. Okej, chwalą się, że za nimi już setki operacji, oczywiście <laughs> większość z nich albo prawie wszystkie wykonane na zwierzętach. Wyprodukowali już tysiące urządzeń, nie sprawdzali. Póki co takie urządzenie jest w stanie działać 4-5 godziny na jednym ładowaniu. Ładowanie samo w sobie trwa 10 minut, indukcyjne, przykładamy do główki i nam się w 10 minut wszystko ładuje. Chcą wydłużyć ten czas oczywiście do takiego normalnego dnia, żeby cały dzień sobie takie urządzenie mogło działać. No i wydaje się, że są optymistami w tym, co robią. To znaczy zakładają, że mimo że mózg jest oczywiście bardzo skomplikowany, to że te procesy są powtarzalne. Jeśli tutaj się zaprzęgnie jeszcze AI do uczenia naszych myśli, no to może być ten proces wszczepienia implantu bardzo jakby, no, szybko dawać efekty i duże efekty. No i ostatnią rzecz, o której warto powiedzieć, o której oni też wspomnieli, to jest to, że póki co to urządzenie wysyła sygnały, ale oni by chcieli w przyszłości też, żeby odbierało sygnały. Co oznacza, że będziemy mogli coś do mózgu wgrać. Ale to jest oczywiście sci-fi póki co, więc czy nawet fantastyka, ale podejrzewam, za parę lat już może nie być. Czyli hipotetycznie, oczywiście na razie bardzo, oni tego nie powiedzieli, ale sobie możemy powiedzieć, dobrze, czyli można się nauczyć języków będzie, albo wgrać sobie wspomnienia, albo wymazać złe wspomnienia.
Albo przeżywać coś w wirtualnym świecie, nie na ekranie, tylko od razu w mózgu. No tu oczywiście wbiegamy już w przyszłość, nie chodzi o to, że to będzie za rok, 2 czy 5, czy nawet 10, ale gdzieś takie rzeczy też prawdopodobnie będą za jakiś czas możliwe. No dobra, więc serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego AI Newsa. Uch, gorąco dzisiaj strasznie, no i ten news też taki dosyć gorący. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym AI Newsie.